Deficyt kaloryczny jako klucz do Twojej zmiany. Czy Ty naprawdę musisz być na diecie? A może wystarczy poznać jeden podstawowy klucz, bez której metamorfoza tak naprawdę się nie uda? Witaj, Lidia. Czym jest właściwie deficyt kaloryczny? Otóż to prosta zupełnie zasada, kiedy dostarczasz swojemu organizmowi mniej kilokalorii niż on potrzebuje, to w tym momencie powstaje deficyt kaloryczny. Co jeszcze więcej zadziewa się w Twoim ciele? Otóż kiedy deficyt kaloryczny jest zastosowany, zaczyna się spalać tkanka tłuszczowa, a tak naprawdę właśnie o to chodzi. Dlaczego bez deficytu nie ma odchudzania? Dlatego, że jeżeli organizm będzie otrzymywał tyle kilokalorii, ile potrzebuje, no to przez cały czas Ty nie będziesz chudła. Jest to tak naprawdę bardzo prosta sytuacja i nie jest to żadna filozofia, tylko jest to biologia. Najczęstsze błędy, które popełniamy my jako kobiety i sama też oczywiście je popełniałam, to to, że robiłam tak, że ten deficyt mój kaloryczny był za mały, a wtedy w tym momencie, no niestety bardzo często wracał efekt jojo. I teraz, jak zrobić to w sposób prosty, żeby to mogło funkcjonować w naszej codzienności, bez stresu, ale jednak spróbować. Pierwszy, najważniejszy, ustal swój start. I ja tutaj opowiem Ci na bardzo prostym, bez wzorów, na bardzo prostym przykładzie. Kobieta, która waży 70 kg, jeżeli zrobimy to razy 30, wychodzi nam 2100 kilokalorii. I w tym momencie najprościej będzie zrobić tak, że od tego bez stresu, bez głodu, bez presji odjąć zwykłe 300 kilokalorii, czyli nie samo 500, 700 na sam start, bo najważniejsze, żebyś w ogóle zmniejszyła te kilokalorie, tak? Bo chodzi o to, żebyś nie czuła głodu, ale żebyś czuła się dobrze w tym, co robisz. Największy problem w tym wszystkim jest jeszcze to, że większość ludzi nie ogarnia, ile tak naprawdę je. I tutaj bardzo pomocne są takie aplikacje bezpłatne, gdzie ja zawsze zachęcam, żeby poznać bardziej siebie i taką aplikację sobie pobrać, zrobić testowo jeden, <clears throat> może 2 dni, w których wkładasz, ale wkładasz wszystko, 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 co jesz. I w tym momencie zobaczysz, w którym Ty tak naprawdę momencie jesteś, ile tych kilokalorii dziennie przyjmujesz. Przetestować sobie przez takie 3 dni od tej wartości, odjąć, tak jak powiedziałam na samym początku, te 300 kilokalorii, obserwować siebie przez 7 do 10 dni. Jeżeli Ty będziesz się czuła dobrze, a Twoja waga po tygodniu spadnie, Będziesz czuła lżej po prostu w pasie, to znaczy, że jesteś w dobrym miejscu. Jeżeli to nie nastąpi, no to bardzo prostym wyjściem jest co? Odjąć kolejne 100 kilokalorii. Dlaczego ja Ci to tak polecam? Dlatego, że większość z nas w tym zabieganym po prostu naszym codziennym życiu mamy taki problem, że my w ogóle nie wiemy, tak jak powiedziałam, ile my tych kilokalorii przyjmujemy, ale to nie chodzi, żebyś się trzymała tych kilokalorii, tylko chodzi o to, żebyś poznała siebie, co Ty wybierasz do tego jedzenia. W tym momencie też poznasz taką zasadność, że pączek tak naprawdę to zupełnie inna wartość niż pełnowartościowy posiłek. I te 3 dni mogą dać Ci bardzo, bardzo dużo do myślenia, bo wiem, że wszystkie my kobiety chcemy od razu schudnąć w tydzień najlepiej 10 kilogramów, ale ja namawiam Cię do tego, żebyś poznawała siebie, żebyś uspokoiła głowę, nauczyła się zdrowych zasad odżywiania i wiedziała, co tak naprawdę Tobie służy. Bo kilokalorie te i deficyt kaloryczny to w tym momencie nie ma znaczenia, co Ty jesz. Ty możesz jeść same fast foody, a dostarczać mniej kilokalorii swojemu organizmowi też będziesz chudła. Tylko zastanów się, jak będziesz się czuła i co Ty tak naprawdę swojemu organizmowi dajesz. Czy czujesz się zaopiekowana, czy tam są minerały, witaminy, bo długofalowo w ten sposób organizm i tak się upomni właśnie o te rzeczy. Jeżeli po tym filmiku powstały Ci jakieś pytania, może coś jest dla Ciebie niejasne, to zapraszam Cię do przestrzeni www.chudnij z głową online. Tam możesz zarezerwować bezpłatną 15-minutową konsultację. Chętnie odpowiem na nurtujące Ciebie pytania.